Bóg z nami. Z nami. Amen.
Gdzie tu jest o Łazarzu? Zapytał nagle. Nie odpowiedziała, tylko z uporem wpatrywała się w podłogę. O wskrzeszeniu Łazarza, gdzie jest? Powiedz. Soniu! Nie tam pan patrzy, to w czwartej Ewangelii. Odszukaj więc i przeczytaj głośno. Powiedział i usiadł, oparł łokcie na stole, głowę ujął w dłonie i patrzył posępnie przed siebie, gotów do słuchania. Czyżby pan tego nie znał? W cerkwi pan nie słyszał? Nie, nie chodzę. A ty często chodzisz? Nie. Rozumiem. Zatem jutro na pogrzeb ojca nie pójdziesz? Pójdę. W zeszłym tygodniu też na cmentarzu byłam, na panichidę poszłam. Za kogo? Za Lizawietę. Siekierą ją zabili. Nerwy miał napięte do granic wytrzymałości. W głowie zaczęło mu się mącić. Przyjaźniłaś się z Lizawietą? Tak. Czystego serca była. Zachodziła do mnie, choć rzadko, bo jej nie pozwalano. Czytałyśmy i rozmawiałyśmy. Ona na pewno ujrzy Boga. Czytaj. Wciąż nie była pewna, co ma zrobić. Serce mocno biło jej w piersiach, jakoś nie miała odwagi mu czytać. Po co mam panu czytać? Przecież pan nie wierzy. Masz czytać, bo tak chcę. Czytałaś wszak Lizawiecie. Otworzyła księgę i odnalazła właściwy fragment, lecz głosu nie była w stanie z siebie wydobyć. Już dwa razy zamierzała czytać, ale nie była w stanie z siebie wydobyć nawet pierwszego słowa. Zaniemógł pewien człowiek, Łazarz z Betanii. Rozumiał po części, dlaczego nie decydowała się mu czytać, a im lepiej to pojmował, tym bardziej obcesowo i gniewnie nastawał na to. Aż zbyt wyraźnie docierało do jego świadomości, jak ciężko byłoby jej teraz odsłonić i napiętnować wszystko to, co kryło się w niej. Równocześnie był przekonany i to absolutnie, iż choć gnębiło ją to, że w chwili, gdy zacznie czytać, może wyjść na jaw coś, czego się straszliwie wstydzi i boi. Mimo to miała nieprzepartą chęć, aby czytać właśnie jemu, aby to właśnie on słuchał, przy czym koniecznie teraz, bez względu na to, co stanie się później. Czytał to w jej oczach.
Wielu więc Judejczyków przybyło do Marty i Marii, aby pocieszyć się po zmarłym bracie. Gdy Marta usłyszała, że Jezus zbliża się, wyszła mu naprzeciw, a Maria natomiast pozostała w domu. Marta rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł, ale wiem także, że o cokolwiek Boga poprosisz, wszystko od Niego otrzymasz. Jezus rzekł: Brat twój zmartwychwstanie. Odparła mu: Wiem, że wstanie z martwych w czas zmartwychwstania w dniu ostatecznym. Jezus rzekł: Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto we mnie wierzy, ten żyć będzie, nawet jeżeli umrze, ale każdy, kto żyje i wierzy we mnie, ten nigdy nie umrze. Wierzysz w to? Odrzekła mu: Tak, Panie. Przerwała. Pośpiesznie spojrzała na niego, lecz czym prędzej przemogła się i jęła czytać dalej. Siedział nieruchomo, z łokciami opartymi na stole, słuchał, zapatrzony przed siebie. Marta przybiegła tam, gdzie Jezus czekał. Gdy go zobaczyła, padła mu do stóp, mówiąc: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Jezus, widząc płaczącą Marię i Judejczyków, którzy także płacząc podążali za nią, żarliwie rozpalił się w duchu i do głębi wstrząśnięty spytał: Gdzieście go złożyli? Powiedzieli mu: Chodź, Panie, i zobacz. Jezus zapłakał. A wtedy Judejczycy: Spójrzcie, jak go miłował. Niektórzy jednak spośród nich mówili z żalem: Dlaczego ten, który ślepemu otworzył oczy, nie mógł sprawić, aby Łazarz nie umarł? Zwrócił się ku niej i patrzył na nią ze wzruszeniem. Ależ tak, o tak. Anioł wstrząsały jeszcze dreszcze, spowodowane rzeczywistą, prawdziwą gorączką. Spodziewał się, że tak będzie. Litery składały się jej przed oczyma, w których robiło się jej ciemno. Tekst więc recytowała już z pamięci. Przy ostatnim wersie, zniżywszy głos, sugestywnie przekazała zwątpienie, pomstowanie i pretensje niewierzących ślepych Judejczyków, którzy zaraz niczym gromem rażeni padną na ziemię, zapłaczą i uwierzą. I on również ślepy i niewierzący. On również zaraz usłyszy. On również zaraz uwierzy, ależ tak, właśnie tak, właśnie zaraz usłyszy, właśnie w tej chwili. Marzyło się w jej radosnym wyczekiwaniu. Marta przybiegła tam, gdzie Jezus czekał. Wtedy Jezus znowu żarliwie rozpalił się w duchu i udał się do grobu.
A była to jaskinia zamknięta głazem. Jezus rozkazał: odsuńcie głaz. A wtedy Marta, siostra zmarłego, powiedziała: ciało cuchnie, Panie. Leży tutaj od czterech dni. Jezus rzekł: czy nie powiedziałem, że jeżeli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą? Odsunęli głaz. Jezus, podniósłszy oczy do nieba, rzekł: dziękuję Ci, Ojcze, że mnie wysłuchałeś, a chociaż wiem, że dajesz posłuch moim prośbom, gorąco wypowiadam te słowa, aby lud, który stoi wokoło, uwierzył w moje posłannictwo. To rzekłwszy, zawołał wielkim głosem: Łazarzu, wyjdź! Gdy umarły wyszedł, jego nogi i ręce obwiązane były grobowymi obwiązkami, twarz miał zasłoniętą chustą. Jezus powiedział: odwiążcie go i pozwólcie mu odejść. A wtedy wielu spośród Judejczyków, którzy przybyli do Marty i Marii i widzieli, co Jezus uczynił, uwierzyli w Niego. To wszystko o wskrzeszeniu Łazarza. Wciąż jeszcze drżała. Ogarek już ledwo tlił się w koślawym lichtarzyku, rzucając w tym ubożuchnym pokoju smętne światło na mordercę i na jawnogrzesznicę, których tak dziwnie zbliżyły słowa odwiecznej księgi. Chcę cię nakarmić sobą. Dotknij ustami wypukłego brzegu ziemi. Niech cię upije bolesna świadomość wieczności. Kwitnący, a przydrożny, zgięty przeczuciem plonu, jak sad jestem otwarta. Dla skrzydeł ptasich i słońca. Przejdź do mnie ręką wiatru, usta okrutne połóż na mojej szyi w litości. Szept. Wszystkie palce, żeby umilkł pragnieniem. Jak sierp księżyca wąskim podetnij gardło dnia. Podnieś mnie z ciemnej ziemi. Połóż na ziemi kwitnący, przydrożny, jak sad jestem.
Myślicie pewnie, że pokój był pusty. A tam trzy krzesła z mocnym oparciem. Tam lampa dobra przeciw ciemności. Biurko, na biurku portfel, gazety. Budda niefrasobliwy, Jezus frasobliwy. Siedem słoni na szczęście, a w szufladzie notes. Myślicie, że tam naszych adresów nie było? Brakło, myślicie, książek, obrazów i płyt? A tam pocieszająca trąbka w czarnych rękach. Saskia z serdecznym kwiatkiem. Rado iskra bogów. Odys na półce w życiodajnym śnie po trudach pieśni piątej. Myśliciele. Nazwiska wypisane złotymi zgłoskami na pięknie garbowanych grzbietach. Politycy tuż obok trzymali się prosto. I nie bez wyjścia, chociażby przez drzwi. I nie bez widoków, chociażby przez okno, wydawał się ten pokój. Okulary do spoglądania w dal leżały na parapecie. Jedna mucha brzęczała, czyli żyła jeszcze. Myślicie, że chociaż list wyjaśniał coś? A jeżeli wam powiem, że listu nie było i tylu nas, przyjaciół, a wszyscy pomieścili się w pustej kopercie opartej o szklankę. Połowę mojej historii już pan zna. To znaczy, wie pan, że mam starą babcię. Ale proszę być cicho i słuchać uważnie. A przede wszystkim umowa. Niech mi pan nie przerywa, bo jeszcze gotowa się pomylić. No więc mam starą babcię. Trafiłam do niej jeszcze jak byłam małą dziewczynką, bo rodzice mnie obumarli. Kiedy miałam piętnaście lat, przestałam się uczyć. Wtedy coś spsociłam, ale co, tego panu nie powiem. Dość, że moja wina nie była zbyt wielka. Tylko wtedy, nazajutrz, babcia zawołała mnie i powiedziała, że ponieważ jest ślepa, więc nie może mnie upilnować. Wzięła agrafkę i spięła swoją sukienkę z moją, mówiąc, że będziemy tak siedzieć do końca życia, póki się nie poprawię. No więc z początku byłam zmuszona uczyć się i pracować wciąż przy babce. Otóż wprowadził się do nas na facjatkę nowy lokator. Człowiek młody, tutejszy, nieprzyjezdny.
A co Nastusik? Ten nasz lokator to młody czy nie? Nie chciałam kłamać. Tak, proszę babci, niezupełnie młody, ale też nie stary. A miłej powierzchowności? Tak, miłej powierzchowności, babciu. To nieszczęście, nieszczęście. I ja ci to mówię, wnuczko, po to, żebyś ty mu się za bardzo nie przyglądała. Pewnego dnia przyszedł do nas do domu, żeby zapytać, kiedy mu wedle obietnicy pokój wytapetują. Słowo po słowie, a babcia jest gadatliwa i mówi do mnie: idź Nastusik i przynieś liczydła z pokoju. Zaraz się zerwałam i nie wiedzieć czemu zaczerwieniłam się. Kiedy nasz lokator zobaczył, że się wstydzę, wstał, ukłonił się i wyszedł. Od tego czasu minęły dwa tygodnie. Lokator zawiadomił nas przez Teklę, że ma w domu dużo francuskich książek i to dobrych książek do poczytania. I czy babcia nie zechciałaby, żebym je mogła poczytać, żeby mi się nie nudziło. Babcia zgodziła się z wdzięcznością, tylko cały czas mnie pytała, czy to aby na pewno moralne książki. Bo jeżeli są niemoralne książki, to ty ich Nastusik czytać nie możesz. Jeszcze złego byś się nauczyła. No więc tak zaczęłyśmy czytać i po jakimś miesiącu przeczytałyśmy już prawie połowę. Otóż pewnego dnia udało mi się nawet spotkać naszego lokatora na schodach. Proszę pani, czy zechce pani pójść ze mną do teatru? Do teatru? A co babcia na to powie? To niech pani pójdzie po kryjomu, przed babcią. Nie, nie chcę babci oszukiwać, do widzenia. Przyszedł do nas jakoś po południu. Usiadł. Wziąłem lożę z teatru. Grają Cyrulika Sewilskiego. Miałem pójść ze znajomymi, ale w ostatniej chwili się wymówili i bilet mi pozostał. Cyrulika Sewilskiego? Krzyknęła babcia. Tego Cyrulika, co go kiedyś dawali? Ach, mój Boże, co za radość! No więc zaraz się zerwałyśmy i pojechaliśmy do tego teatru. Ale nasz lokator w tym teatrze patrzył tylko na mnie. O mój Boże, co za radość! Poszłam spać taka dumna, taka wesoła, że aż dostałam gorączki i całą noc bredziłam o Cyruliku Sewilskim.
Myślałam, że od tego czasu będzie nas częściej odwiedzał. Ale stało się inaczej. Zmizerniałam i prawie się nie rozchorowałam. Przestał w ogóle przychodzić. Przyszedł do nas dopiero w maju i powiedział babci, że tutaj już załatwił wszystkie swoje sprawy i że musi jechać do Moskwy. Pobladłam i upadłam na krzesło. Wstał, ukłonił się i wyszedł. Co miałam robić? Myślałam i myślałam, martwiłam się i martwiłam, aż wreszcie zdecydowałam się. Nazajutrz rano zawiązałam wszystkie swoje ubrania w węzełek i z węzełkiem w ręku poszłam do nas na facjatkę. Otworzyłam drzwi. On krzyknął. Serce mi tak biło, głowa mnie tak bolała, że aż wszystkie zmysły mi się zmąciły. Położyłam węzełek na łóżku, usiadłam obok i wszystko zrozumiałam. Proszę mnie wysłuchać. Moja droga, moja dobra pani Nastusiu. Przyrzekam pani, że jeżeli kiedykolwiek będę mógł się ożenić, to tylko z panią. Tylko pani może mi dać szczęście. Teraz jadę do Moskwy i będę tam akurat rok, ale wrócę. Będziemy razem szczęśliwi. Teraz to niemożliwe. Nie mogę. Nie śmiem pani w jakikolwiek sposób obiecywać. Ale powtarzam. Jeżeli nie za rok, to na pewno kiedyś to nastąpi. Naturalnie tylko wtedy, gdy pani sobie nie wybierze innego. Bo nie mogę, nie mam prawa pani w żaden sposób tego obiecywać. Oto co mi powiedział. I nazajutrz wyjechał.